Dobry wieczór, dobry wieczór. Wiem, że widać mnie fatalnie. Pojawiam się i znikam, bo takie oświetlenie. Ale jadę na bardzo spontaniczny wypad. Yy, taki street view po, po Amsterdamie nocą. I pomyślałem sobie, że was zabiorę. A przy okazji pokażę wam, jak wygląda Zandamownia. Czyli moja mieścina o godzinie, która to godzina jest? osiemnastej w przeddzień, nie w przeddzień, w przedostatni dzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dobra, jedziemy na dół, bo zaraz będzie kumpel i śmigamy. Trzeba się rozglądnąć. Jedzie. Jedzie. Trzeba zamachać. No i jedziemy. Dobra.
A ja kaszlę czasem, nie?
Dobrze, kaszel, no ten tam nie ma problemu. To jakby co, to się wytnie.
O.
Yy, powiedz mi, yy, no bo tak, dla oglądających materiał Maciej jest osobą, która nigdy nie była na kanale. Yy, jest moim wi- wiernym widzem i oglądaczem i kibicem, za co jestem cholernie wdzięczny. Yy, I dzisiaj jedziemy na dziki wypad na Amsterdam. A właśnie, tak a propos Amsterdamu. Yy, jakiś plan?
No ja myślałem pierw pojechać na Japan Hala. Z tamtej strony i później gdzieś...
No. No. A, tam są fajne te wieżowce w kształcie piramid.
No, a później możemy, a później możemy skręcić na I am Amsterdam.
O, to super. Okej.
A później możemy podjechać tam, gdzie są te ładne, duże wieżowce, jak się jedzie na Ikea Amsterdam.
A jak yy, mówisz tam na ringu te, te, te budynki, tak, tak, tak.
No, no. Chociaż ty już chyba kiedyś to robiłeś, jak dobrze kojarzę.
Nie, tam nie.
No i?
No nie, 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 nie.
Okej.
Gdzie indziej byłem. Yy, będę spoilerował i mam zamiar zrobić powtórkę w niedługim czasie.
No.
Yy, z budynków, które kiedyś kręciłem, pływających domów, które kiedyś były w Galileo. Yy, I trafiłem na te domy, wiem gdzie one są. Byłem tam jakieś półtora roku temu i tam taki wspaniały budynek mieszkalny, ale jeszcze nie był oddany do użytku.
Mm.
Jako że teraz już jest, więc chcę zrobić yy, wtórniaczka.
Okej. Nie, przed chwilą, przed chwilą tu stał handhaving, ale już, już pojechali.
Ale... Okej. Wszyscy, wszyscy kochamy handhaving.
Dobra, tak czy siak. Tak.
<laughs> Zwłaszcza jak parkujemy na zakazie.
Tak czy...
Chciałoby się powiedzieć wesołych świąt, ale tutaj za paluchem jest choinka. Co roku wyświetlana na tym samym wieżowcu. Nie wiem, czy będzie to widać. Raz, dwa, trzy, znikła. Ja się przesunę. No teraz to musi być widoczna. Super. Jedziemy dalej.
Jest. Skrzyżowanie z dwoma budynkami. Znaczy nad nami ulica. A my co? My w prawo, nie?
No tak.
A, Maciej, przecież pamiętam, tutaj jest mój ulubiony szpital, w którym byłem.
Pamiętam.
No. Tak dziwne miejsce na sentymenty, ale... Ale pielęgniarki, pamiętam, były...
Ale jest co wspominać.
No jest co wspominać, oczywiście.
Żebym się tu trochę najeździł.
No. Fajne, fajne. Znaczy, gdyby nie ten ból wtedy, to byłoby w ogóle całkiem, całkiem, no nie?
No. A ja tu też spędziłem przecież, nie? Z okiem.
Ta, tak, bo ty sobie pudełko do oka włożyłeś.
To, <laughs> to, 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 to wtedy też tu ze mną jeździłeś przecież.
No tak. Na, na, na Krimpie wtedy, pamiętam, mieliśmy fuchę, no.
Na krympie. No. No widzisz, tak to by nie było co wspominać.
No nie, podróż sentymentalna taka, no. I kurwa, gratuluję temu Niemcowi. No jest po prostu fenomen. Mistrz ronda.
No bo ja nie widzę w lusterku.
Ja, sorry, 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 zapomniałem, że ty potrzebujesz lusterko, no. Czasami się przydaje. Zwłaszcza to prawe. No i wjeżdżamy do strefy klimatycznej Amsterdam, tak?
Tak.
Benzyna y, euro cztery, ropa euro sześć. No a tutaj mamy amsterdamskie piramidy. Nie wiem, czy uda się je
A jak nie, to mogę wjechać na foot.
nagrać. A, za późno.
Już to późno.
W każdym bądź razie, gwoli wyjaśnienia, są to dwa wieżowce, które przypominają albo choinkę w kształcie budowy, albo no niektórzy nazywają to piramidami. Zwał jak zwał. Okej. Puszczasz panią?
No to kultura, nie?
Dobra. No to jest! Proszę Państwa, Amsterdam. Pierwsze światełka nad ulicą. Pamiętam, jak tutaj Dirka nie było, tylko pustostan do wynajęcia.
No. A wiesz o tym, że na rondzie w prawo dojedziesz do Kazika?
A co, Kazik nie mieszka w IJmuiden?
Ta restauracja polska z tym jedzeniem, kojarzysz?
A, kurwa, nie ten Kazik. <laughs> Co myślałem, chłop w IJmuiden mieszkał, dobra.
No. No, on dalej mieszka w ale wiesz, byliście kiedyś w tej restauracji?
Nie, jasne, że nie.
Pysznie tam jest. Polecam, jeśli by tak, tak kiedyś.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś tak, jak najbardziej, ale...
Jest tam drogo, ale dobre jedzenie.
Ale... Na razie... Na razie nie.
A my jedziemy prosto
No, tak, jedziemy prosto. Światełka są, coraz więcej.
i za chwilę będziemy skręcać w prawo.
Chwalić, chwalić władze Amsterdamu, przynajmniej tutaj w ścisłym centrum. Można, jeszcze nie można, jeszcze nie można. Jak on przejedzie, to można. Eee, tak, można wejść jakieś światełko.
O, zobacz, jak się świeci. I to takie coś było tam wcześniej, zawsze na Jawhale. Zawsze, znaczy zawsze, lata.
No wiesz, aha.
No okej. A tutaj jest komisariat policji. Wiesz o tym? Ten, ten budynek tu na rogu to jest policja.
Nie, nie wiedziałem tego. Okej.
A tam trochę dalej w prawo jest jeszcze straż yy, pożarna. Eee, Okej. A prosto zawsze jechałem do centrum. Bo ja lubię jeździć takimi, wiesz, za kamerami.
Tam jest też taki fajny, duży park. Jak jedziesz wprost.
A, a gdzie tu nie ma parków? Kiedyś muszę się y, na Vondelpark wybrać i pokazać, bo to jest park taki z historią, więc warto go y, pokazać. Bo to miasto wbrew pozorom ma bardzo wiele fajnych, ciekawych y, miejsc, jak na przykład rowerzyści przejeżdżający na czerwonym. E, Nie, nie jesteś <laughs> rowerzystą, nie reaguj na zielone póki co. E, I na przykład Stadion Olimpijski. Pierwsze igrzyska nowożytne e, Amsterdam, drogi panie. I o ile mnie pamięć nie myli, mieliśmy wtedy złoto!
Okej.
No, jesteś jednak jakimś tam zwolennikiem uprawiania sportu, więc powinieneś coś. Ja wiem, że to z Piotrkiem jest inna gadka, bo on, on to bardziej chwyta.
To nie ta... No.
Ale, ale bardzo, ale jest to polski akcent, no więc bądź co bądź po tylu latach mieszkania w Holandii nadal jesteśmy Polakami, paszportów się nie zrzekliśmy, więc yy, no taki polski akcent na Olimpiadzie w Amsterdamie.
To nie ta dziedzina. No. Oczywiście.
Nie wiem, czy będzie dobrze widać, wali na niebiesko. My jesteśmy tu, po paluchu. Będziemy jechać ach, tu na Rijksmuseum i później tu Olympisch Stadion, a potem jeszcze na Ring dziesiątkę tam na jak raj, tam na te, na te budynki, te, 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 tak.
Te wieżowce. No.
To taki jest wstępny plan, a co wyjdzie, to zobaczymy, bo my mamy różne pomysły i czasami potrafimy sami siebie zaskoczyć, więc tyle jeśli chodzi o Google Maps. A my wracamy do Amsterdamu i jedziemy sobie. A wiesz, Macieju, kolejna ciekawostka z Amsterdamu. Wiem, że masz w dupie, ale yy, tu się kiedyś siedemnastowieczny Amsterdam kończył. Wiesz o tym?
Okej. Nie.
To są resztki po prawej, po lewej stronie. Yy, tam za tymi autami jest woda, tak.
Tam się drzewa świecą.
Yy, I to jest kanał kończący yy, Amsterdam. Tu były wały i co jakiś czas stał sobie wiatrak. Ten wiatrak miał za zadanie odprowadzać nadmiar wody i tak dalej. On nie służył żadnej produkcji, niczego, tylko pilnował, żeby szlak nie trafił miasta, czyli go... O, jak ładnie tam.
Możemy się tam później przejechać.
Eee, nie, Spokojnie.
Czy teraz? Nie, nie, później.
Proszę, światełka. Amsterdam oświetlony. No to nie jest południe Holandii, jak już kiedyś mówiłem. To nie jest to. Ale bardzo źle też nie jest. A tam jest kasyno, no to oni tak jak ustalili, że już z Maćkiem pieniądze na to mają, więc oświetlenie jest e, fajne. A my cieszymy się światełkami, jak dzieci. Trochę światełek i, i banan.
Ten hotel jak ładnie też tutaj patrzysz do góry.
No, no. Tu, po, tu, tu tak kręcę tu z rogu, wiesz? O, tu kiedyś parkowałeś samochód pod jednym z tych hoteli.
Tak, tutaj, tu się wjeżdża na prawo.
No. Mega cena była. Już wtedy.
Wiem.
A, a, <laughs> a teraz to już nawet nie chcę myśleć.
Ręka, no.
Aha, o, choinka tam jest. No. A tu jest bardzo ładnie oświetlony hotel. Od... Ty, to jest, a w ogóle to jest hotel? Chyba tak, nie?
Nie.
Ja też nie wiem. Nie chcę wyciągać pochopnych wniosków. Ale tędy rowerem codziennie jeździłem. Masakiera. O, może będzie widać. Tu jest Rijksmuseum, proszę wycieczki. Proszę bardzo. Znaczy to nie, tylko to. To jest Rijksmuseum. Tu można wejść na przynajmniej trzy godziny łażenia po muzeum. A jeżeli ktoś chce wersję skróconą, no to
Teraz będzie w prawo, nie?
nie, my, my prosto.
Olimpijski Stadion chciałeś.
A nie, to w prawo, ja. To, tak. Eee, no to Nachtwacht i, i te najsłynniejsze obrazy, no to na samej górze i y, można to zobaczyć. No dobra, w czterdzieści pięć minut. Taka wersja skrócona. Wersja rozwinięta na lajcie trzy godziny. I wchodzi się tamtędy. Zacne. Zacne muzeum. No ale to jest muzeum klasy międzynarodowej, więc... Jakie międzynarodowe? Co ja pieprzę, to jest światowe. A, tak. A jakbyśmy pojechali prosto, proszę wycieczki, to jest muzeum i Heinekena i pierwszy browar Heinekena, e, który już jest tylko muzeum, ale wchodząc do tego muzeum można się piwa napić.
Wiem.
Chyba dwa gatunki.
Już w cenie, nie?
Tak.
Mhm.
Tylko że cena jest <laughs> bardzo wygórowana.
No.
Ale jak to woli. A my jedziemy tam.
Dokładnie.
No i są światełka, żeby nie było, że Amsterdam jest gorszy od y, południowej Holandii, znaczy prowincji południowych. Ale jest. Jak rok temu byłem w Maastricht, no to, to bez porównania. Nie wiem, czy będzie widać, ale facet przed nami ma fajną blachę Z G sześć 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 V. Taka trochę piekielna blacha. I światełka się skończyły. Bida. Ale zaraz będzie coś, co bardzo interesuje mnie, więc zaraz wam to pokażę. Nie wiem, czy widzicie, ale no po paluchu będzie cienko. Ale widzę kółeczka olimpijskie i yy, Jezu, jak to się nazywa? Znicz? Tam, gdzie się palił ogień olimpijski. Po lewej.
A, teraz widzę.
No, nad garażem. Bardzo ładnie.
Sla rechtsaf naar Olympisch Stadion.
Ja, turlik. E, I tu w prawo, tak. To jest właśnie to recht. Są światełka, żeby nie było. Sens, motyw przewodni dzisiejszego wyjazdu.
Over tweehonderd meter, ga de rotonde op en neem de tweede afslag.
I proszę, jest. tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy. I nasze złoto olimpijskie.
Ale jaka kolejka tutaj.
Jest stadion, mają ten, znaczy parking mają.
A full, bo jest full.
No, ale mają, mają ten, dobrze, że wiedzieć, że mają parking.
To muszę czekać.
Jak tu przyjadę, to to będę wiedział, gdzie, gdzie ten, tak, gdzie furmankę.
To będzie gdzie zaparkować.
O, i nowy Defender tu ładnie. E,
Ga de rotonde op en neem de tweede afslag.
będzie, będzie gdzie furmankę postawić, tu w lewo. Menir. Opa, tak. Jest. Pani Konopacka tutaj złoto wywalczyła. Kolejna ciekawostka z Amsterdamu. Nie ma to jak spontan. Spróbujemy to kiedyś, jak się ociepli. Może nie klimat, tylko dni. Zdobyć ten budynek i go zwiedzić. A dzisiaj tylko objazd dookoła. Póki baterii w kamerze starczy. A jak braknie, to zobaczymy, co będzie dalej. A nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, bo to oświetlone jest fatalnie.
Ale...
No ale objechaliśmy dookoła.
No, Stadion Olimpijski, można powiedzieć powierzchniowo jest. Ładnie. Stoi znicz. Jest zaliczony. Możesz y, się ten teges... O, jak fajnie. Będzie zajeczaderskie ujęcie. Tak. Fantastiś, bombastiś.
Tu otwarte chyba jeszcze.
Tak, bo to wejście jest do parkingu podziemnego. <laughs> Subcio. A my jedziemy dalej szukać światełek w Amsterdamie. Langsam, langsam. A, tam jest teatr. Wiem, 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 ten plac, wiem. On może być zamknięty właśnie z powodu... Bo tam jest lotni... ten lotnisko. Lodowisko tam jest.
Chyba że objedziemy jakoś w prawo teraz i tam dookoła.
O, teraz ładnie tutaj widać światełka, tak. Proszę wycieczki. E, gdzieś tu na pewno jest skręt w prawo, bo nie wierzę, żeby nie.
Patrz.
No.
Widziałeś to?
Widziałeś to?
Pięknie.
Pięknie.
Ik wil daar rijden.
Ja. Recht kijken.
Uziął.
Ja, en nu?
Ale co Paweł mi?
No może tu w prawo się gdzieś da.
Przecież tu jest tylko prosto.
Jak jest tylko prosto, to na cholerę są światła. A nie, tam są tylko piesi. Dobra, okej. Kasyno. Blue Boat.
Tam było też ładnie.
Tu można sobie kupić bileciki na żeglugę po kanałach.
Wiem, byłem, byłem tam.
No. Jak ktoś jest zainteresowany, jak ktoś będzie w Amsterdamie, to opodal Rijksmuseum, do którego moim zdaniem, będąc w Amsterdamie, należy kategorycznie, bezwzględnie, bezapelacyjnie, choćby ze złamaną nogą pójść, to obok sobie może kupić rejs i przez godzinę przesiedzieć w, w łodzi.
I słuchać po polsku.
Mają po polsku?
Oczywiście.
A ja jechałem po bez.
Jest, jest.
Miałem, miałem trzy języki, ale nie było po polsku.
Wybierasz sobie samemu, tam numerek się klepuje.
A, to ze słuchawkami.
No.
A to nie, to ja miałem lektora. <laughs> To inna bajka. Dobra, jakość będzie totalnie inna. Eee, a ty, a tu, co tu jest?
Powiedziałem, Paweł, tu jest zakaz.
Poważnie?
To gdzie ja tu kurwa jadę? Ty ja tu muszę zawrócić.
To nawróć.
Ja pierdolę.
Nie pierdol. Ale że tak, ja bym objechał, ale dobra.
Gdzie ja tu mam kurwa jechać teraz?
Tu jak rowerzysta chyba.
No nie, tam jest zakaz.
Nie, a tu nie możesz jechać po torach tramwajowych.
Ja pierdolę.
Nie pierdol, jedź.
Naprawdę?
Jedź, im dłużej będziesz się zastanawiał, tym nie zabijaj, tylko wyjedź.
Paweł, tu jest zakaz. Ja cię zabiję. Mówiłem, pytałem ci się, czy ja mogę tu wjechać.
<clears throat> Możesz. Jak jest wyjazd, to i wjazd musiał być. Dobra, tu w prawo.
Jedziemy w lewo.
Czy, a, i chcesz tam skręcić?
Tak.
A, A, to pierw mnie zabijesz, a potem sobie pojedziesz oglądać choinkę na Museumplein.
Ale, wi- ale widziałeś, co tam było, że tam było wszędzie ten.
A wiesz dlaczego? Bo myśmy, bo myśmy jechali, króliczku, po torach tramwajowych, po których nie możemy. Myśmy powinni jechać na prawo od torów tramwajowych normalną ulicą.
Ale tam nie było.
A no, no nie zauważyłem.
Tam były tylko...
Ja nie widziałem.
Dobra, maniak, whatever.
Dobra, nieważne. Jedziemy stąd. Tak, spróbuj tu. Tu próbuj. Tak, tu jest jedna kierunkowa. Czekaj, bo tu jedzie rowerzysta, już jedź. Tak. A,
I teraz proszę zrobić zdjęcie. I filmik jak
już ci robię, ała, już ci robię zdjęcia. No, dla takiej ulicy warto było. A ten rowerzysta to co, na, na czołówkę? Warto było przyświrować. Yy, okay. Pięknie, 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 pięknie. Nic nie ma za nami? Nic.
No.
No, tu możemy stać.
Ale ładny.
Ładnie. No. Tak.
No i to jest ładny Amsterdam.
To jest tak.
Zacna.
To, to jest... O. Auto pojechało. No idź ta, idź ta. Nie bój ta się. Też idźcie. My sami w strachu.
My mamy czas.
Tak, my się kontemplujemy światełkami, także.
A wy już sobie poczekacie.
A dokładnie. Yy, ja bym się...
Ja pierdolę.
Ja bym się spinał. Jednak tramwaj jest po mojej stronie.
<laughs>
Dobra, dzięki Maciek.
To tak właśnie jest w Amsterdamie.
No, wiesz, od razu mi się cieplej zrobiło. Nie wiem, podkręciłeś coś to ogrzewanie, czy jak?
Oj, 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 oj.
No. Przepraszam za jakość. Jakość jest trochę inna, bo kręcimy teraz telefonem. Ale telefon ma tą zaletę, że ma jakiegoś tam pseudo-zooma, czego nie można powiedzieć o GoPro, które tego zooma nie ma. Wiesz co, ta choinka jest po naszej prawej chyba, Macieju. Gdzieś tam jest Museumplein.
Szukaj.
Dobra.
No, ale tu chciał ładnie, ładnie.
Tu tak, tu jest ładnie, to też jest ładne. Taki świecący budynek. Ty, to on ma szklaną elewację.
No.
O, skubany. Kolejna ciekawostka z miasta Amsterdam. Jak nas B M W nie rozbije, to będziemy szukać choinki na Museumplein. E, a tak w ogóle to jest ostatni nasz punkt, Macieju, dzisiaj zwiedzania, czy jeszcze nam coś odwali?
No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy.
O, sorry, przepraszam.
Się okaże.
Dobra.
Jak na razie chcieliśmy tutaj przyjechać, no i jesteśmy.
Tak jest. Tak jest. To ja idę na tą szybę. O, i zgubiłem całą ostrość. Dobra, wracam.
Tak, piękne, piękne, piękne. Tutaj architekci rzeczywiście yy, no wyżyli się twórczo. Nie będzie to za dobrze widać. To nie to, że się tam przytulam do ciebie, tylko szukam perspektywy lepszej.
Mhm. Yeah, yeah.
Bez podtekstów.
Stop it.
No, yy, tak. To tu będzie muzyczka, a ja milczę. O, tu jest ten najciekawszy budynek. On dostał yy, nagrodę jakiegoś najpiękniejszego budynku chyba holenderskiego roku. Postrzępiony taki, ale jego teraz będzie bardzo ciężko rozpoznać, więc muszę tu przyjechać za dnia. Bez względu. Tak. I tutaj co mamy? Tak, tak. Kończymy ten architektoniczny pokaz. Skromny, bo warunki nie pozwalają. Idziemy budynek dalej. No i słowo ciałem się stało, zamieszkało gdzieś tam. Spontan Amsterdam IJburg. Ja go nazywam krzywym mostem, bo ma taką fajną, pofalowaną konstrukcję. To jest jedna z młodszych części Amsterdamu, ale ma połączenie tramwajowe, jakby kto pytał. I tutaj jest blok, który półtorej roku temu był u mnie na kanale. On był jeszcze w trakcie budowy. A mieszkanka wtedy kosztowały po osiem stówek mniej więcej.
Fajny. Fajny dom, mieszkanko, domek.
Tak. I muszę za dnia, jak jakoś będę tu w lewo. Eee, spróbuję. Eee, jest. Będą tylko twoje ręce, Maćku, więc nie przejmuj się. Ale ta biała krecha, co jest taka krzywa, to nie jest skocznia narciarska, tylko to są schody na dach. Na dachu jest ee, taras widokowy i potrzebuję tylko ustalić, czy jest tam wejście wolne, czy tylko dla mieszkańców. Ale budynek prima.
Hełm mój.
Tak.
A naprawdę ładny, fajnie.
Tak, w środku jest dziedziniec i przystań dla yy, łodzi.
Do dziedzińca możemy wejść. Nie ma tam żadnych bramek.
No nie wiem.
Nie ma, patrzę, widzę.
<clears throat> Okej. I ten. No i moi drodzy, wycieczka dobiegła końca. Mam nadzieję, że się podobało. Taki naprawdę spontaniczny wyjazd. Z Maćkiem się dogadaliśmy i chyba będziemy to powtarzać troszeczkę częściej, będziemy robić takie wyjazdy, bo rzeczywiście można zobaczyć parę ciekawych, ładnych miejsc nocą, które wyglądają w ogóle inaczej niż za dnia. I ohoho, i byłbym wpadł pod samochód. Dziękuję bardzo, że wytrwaliście do końca tego nagrania. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, no to subik. Poproszę o jakiegoś lajka, o jakiś komentarz. Jeżeli macie jakieś uwagi, czy chcecie zobaczyć jakieś konkretne miejsca. W materiale trochę zdradziłem, jakie będą częściowe plany, przynajmniej jeśli chodzi o Amsterdam. I co? My się widzimy niedługo. I wszystkiego najlepszego z Nowym Rokiem. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.